Shift to nieodłączny element rozgrywki w Minecraft. Pozwala nam na przemierzanie przepaści bez upadków przez budowanie mostu, a ekstremalni kaskaderzy trybów Bedwars robią to w dużo lepszym stylu. Dziś przekonamy się, jak poradziłbym sobie bez shifta w przypadku nieprzewidywanej utraty tego klawisza, biorąc pod uwagę, że no, niespecjalnie umiem Godbridge. Dobra, nie oszukujmy się, w ogóle nie umiem Godbridge'ować. Także przekonajmy się, zapraszam do oglądania. Elo, dzisiaj tak jak w tytule, czyli oczywiście nie mogę używać shifta i pokażę wam controlsy, od razu tutaj shift jest z góry wyłączony, tutaj sneak na return, czyli całkowicie po drugiej stronie klawiatury. Zobaczymy, jak to pójdzie. Pomysł na odcinek został zaproponowany przez Odixona na czacie na Discordzie, kiedy graliśmy w gierki na Bedwars. Także jeśli ktoś chce zagrać poza nagrywkami razem ze mną w Bedwars, to śmiało zapraszam. O kurde, zapomniałem, że nie mam shifta i ciężko będzie. Jeśli ktoś chce za zagrać po, po nagrywkach ze mną, to zapraszam, nie ma problemu. Śmiało można zagrać. Dobra, jakoś to idzie na razie. Zapraszam na Discord, link w opisie. Śmiało, o kurde, ciężko, ciężko będzie. Rozsądną opcją będzie kupienie Fireballa i po prostu po prostu zjumpowanie się do przeciwnika. O ile to w ogóle nie wyszło. Wyzwanie może być ciężkie, jak na mnie, gdzie ani nie umiem Godbridge'a, ani Grizzly, ani nic w tym stylu. Wszystko, co robiłem do tej pory, to tak naprawdę Speedbridge. I znowu próbowałem tego shifta nadusić. Okej, to może, może to iść w taki sposób i nie wyszło. Powiem szczerze, na obecną chwilę nie mam pomysłu, jak to mogę zrobić, prócz tego, że żeby po prostu skakać i, i postawiać bloki. Ewentualnie może coś takiego. Ale bez shifta jest to giga ciężkie. Jakoś idzie powoli. Dobra, od razu zakupię seta, to i drabinki. Nie? Od razu mówię, do tego materiału zupełnie się nie przygotowywałem, więc nie wiem, jak to wyjdzie. Nie mam pojęcia. Okej, okej, siadła drabinka. Okej, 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 tutaj, tutaj potęga w P V P jest. Także dobrze, dobrze, dobrze. Pod tym aspektem poszło mi naprawdę bardzo dobrze. Jest, dobra, dobra. Pierwszego final killa zdobyłem i pierwsze łóżko w tej gierce. Jedną tutaj moją deską ratunkową będzie Fireball, bo kompletnie nie umiem się bridge'ować w jakikolwiek inny sposób bez korzystania z shifta.
Noob alert.
No dobra, spróbujemy w taki sposób. Okej. Nie, nie mam pytań. Na pewno T N T może się przydać, bo T N T wyrzuca dużo bardziej niż Fireball. Jeśli uda się wygrać arenkę, to naprawdę będę pod, pod wrażeniem, ale Nie oszukujmy się, większość arenki to ludzie za mnie wygrali niż ja sam. Jeśli do czegoś takiego by doszło, to będę musiał tutaj zagrać na pewno parę razy w taki sposób i takich zagrań, których sam nie lubię tak naprawdę. I widzę, że tutaj przeciwnik ma już żelazny miecz. Także może być grubo. Okej, nie wiem, zlagowało go kompletnie. <laughs> Naprawdę, super mi idzie. Dobra, postawmy T N T, raz, dwa i fireball. Gierka rozgrzewkowa. Próbuję tą drabinkę jakoś zrobić. Prawie, prawie się udało, kurde, powiem wam. Chciałbym się nauczyć tych leather clutchy. Tak jak mówiłem niejednokrotnie, nie jestem mistrzem Bedwars. Tak naprawdę to jestem, ale jeszcze o tym nie wiecie. Dobra, gdzie ma czerwony? Tam, tam, dobra, mało brakuje. Pyk. Nie wyszedł, nie wyszedł clutch, ale... Ale za to wyszło zabicie przeciwnika. A dzisiejszym właśnie, no, żeby...
Bedwars Pro, Pro Player Moment, Super Extra Giga Chad, Doknes, Shio.
A... Zresztą. No, także tak jak mówiłem, aby odcinek można było zaliczyć do udanego i żeby... No, po prostu nie kończę odcinka, dopóki nie wygram arenki. Okej, zrozumieliście? Fajnie, cieszę się. To jednak zielonego, zielonemu zostało łóżko, a myślałem, że czerwonemu. W sensie, że, że to czerwony go zabił i... Minecraft Bedwars to moja pasja. Tak już pomijając temat przewodni tego odcinka, tak powiem wam. Jestem dobrze przygotowany do tego, żeby wrócić z pełną siłą na YouTube'a tak naprawdę. Już, kurde, odcinek teraz nagrywam, kiedy dzisiaj już wyszedł. Link w karcie, ten kto nie widział, jak stałem się rakietą na Bedwars. Bardzo ciekawy odcinek, przejmujący i zapierający dech w piersiach, także zachęcam, zachęcam serdecznie do sprawdzenia. Powiem wam, że naprawdę coraz lepiej mi się to wszystko robi, co, te wszystkie streamki i tym podobne, bardzo przyjemnie. Trzeba wygrać tą arenkę, bo jak nie, to nie wiem co zrobię, naprawdę. A szczerze mówiąc, dosyć długo ona trwa, jak na to, że nie mogę korzystać z shifta. Tam nadchodzi, patrzcie jak go widać. On tu będzie siedział z fireballem i będzie tylko czekał, aż, aż wychylę swą głowę. Tak naprawdę wszystko, jestem odcięty przez shifta od wszystkiego, ale mniejsza o to. Zapraszam cię tutaj. Aha, rozumiem. Swoją drogą, jeśli chcecie widzieć więcej takich wyzwań na moim kanale, to śmiało możecie pisać w komentarzu, nie wstydźcie się, ja nie gryzę za komentarze.
Maksymalnie mogę dać bana, ale co z tego?
Nie no, żadnych banów, nic, nic z tego nie, nie dostaniecie, także śmiało, nie bójcie się.
Nie powiem, mam lekką zagwozdkę aktualnie, ale chyba wiem, co zrobię. Chyba wiem, co zrobię po prostu. Na środek bym poszedł z chęcią, tylko niestety nie mogę za bardzo shiftować i nie wiem, czy mi się uda. On mnie widzi, on już wie, co go czeka. W ogóle jest autodestrukcja za trzydzieści parę sekund, także kupię coś, czego bym, czego sam nie znoszę, ale czasem trzeba, dla dobra odcinka. Także no co, on będzie teraz tylko czekał na mnie tak naprawdę, może jeszcze z Fireballa zaraz wyciągnie. Tego tylko mi brakuje tak naprawdę. Mhm. Ja mogę w sumie na tą wodę jego wskoczyć, to... To nie będzie takie głupie, kiedy bym wskoczył na to. Także poprzednia arenka nie wyszła za dobrze, zestresował mnie Steve'olec, także trzeba <laughs> odkupić trochę swoje winy i zagrać kolejną na pewno. I nie wiem, czy to nie będzie też ostatnia arenka, bo prawdę mówiąc, bez tego shifta trochę, trochę się gra swoją drogą, trochę, trochę te arenki zajmują, także jeśli nie wygram, to mam nadzieję, że to nie będzie nic złego, ale spodziewałem się, że to będzie łatwiejsze, a jest to giga trudne wyzwanie tak naprawdę. To jest jedyny bridge, który jestem w stanie zrobić tak naprawdę. No i jak sami widzicie, nie jest to najlepszy bridge, który jestem w stanie wykonać. Ale mo- o, nawet się sklaczować nie potrafię. Naprawdę, wydawało mi się, że to wyzwanie będzie dużo łatwiejsze, także wybaczcie mi. Wybaczcie mi w przypadku, <laughs> jeśli, jeśli odcinek nie skończy się na wygranej, okej. Ale jest drugi final kill w tym odcinku, znaczy drugie, drugie zepsute łóżko w tym odcinku, zniszczone, zepsute, whatever tak naprawdę. Chociaż final kill też wejdzie, no nie ma co mówić, no. Teraz moją jedyną nadzieją są fireballe tak naprawdę. Jeśli mam nie kłamać, to tam bridge'em nie dojdę. Na pewno tam nie dojdę bridge'em, także cztery diamenty. Nie, nie, nie wychodzą mi te drabinki kompletnie. Wiadomo, im będę częściej korzystał z tych drabinek, to tym szybciej się nauczę, ale czasami człowiek nie chce się denerwować, po prostu tego nie, z tego nie korzysta. Ale jeśli chce być prosem, prosem Minecraft, niczym, nie wiem, no to muszę po prostu korzystać z tych drabinek, okej? Co ja bym tu mógł zrobić w sumie? Mam pewien pomysł. Czy jego realizacja się uda, czy nie, to już nieważne. To już, to już pominimy tę kwestię. Spróbuję, spróbuję, spróbuję. Tu w ogóle nie było gdzie. Aha, no tak. Wspaniale, że nie wziąłem gapów. Refów. <clears throat> Jak to jest być nobem? Nie wiem. Szczerze, słabo.
Leder. O! Udało się. Niemożliwe. Uwaga, uwaga, uwaga. Fireball. A, i bez ledera, niestety. Nie poradzę nic na to. Tutaj gościu w ogóle próbuje mnie ich zaskoczyć. O, ale wyskok. Ej, widzowie, to może się udać. Leder, o! Prawie wyszło. Dobrze. I teraz tylko pokonać przeciwnika. Co będzie ciężkie bez shifta, bo nie wiem, gdzie on się znajduje kompletnie, ale... Miesza, to pewnie zaraz... Już pewnie za trzy sekundy tracę łóżko i, i tyle, tyle mnie widzieli. Także musimy się trochę temu przeciwstawić. Ej, to wyszło, nie wyszło? Nie wiem w sumie. Chyba nie, ale mniejsza o to. Za mną jest. Udało się! A ręka wygrana, pokrzam. Udało się, bez shifta. Nie spodziewałem się tego. Już chciałem kończyć arenkę. A, oczywiście żartowałem. Gralibyśmy do zwycięstwa. Szczerze, wyszło to szybciej niż myślałem. Dzięki wielkie za, za oglądanie tego materiału. Piszcie swoje propozycje na challenge oczywiście w komentarzu. Będę je brał pod uwagę dosyć mocno. Będziecie się wyświetlać na środku wasz komentarz. Jeśli to wam się spodoba, to będzie jak najlepiej. Dzięki wszystkim za oglądanie. Jeśli tutaj w ogóle dotrzymajcie do końca. I zapraszam na Discorda jeszcze raz, także na wspólne gierki. Elo.